Cześć, jestem tutaj, gdyż mam ważną wiadomość. Tata nie poprowadzi dzisiejszego odcinka, ponieważ wczoraj zabrał mamę na mecz na Dzień Kobiet i wrócił strasznie wypompowany. Dlatego dzisiejszą teorię opowie wam ktoś inny. Dziękuję.
Uwaga! Ten materiał może zawierać spoilery dotyczące fabuły różnych gier. Cześć! Z tej strony nie kto inny jak The Dogg Gamer albo, jeżeli wolicie, Mateusz. Jako że na kanale Fuzjonka niewiele mówi się o grach, postanowiłem wziąć sprawy w swoje ręce i co nieco wam poopowiadać. Zatem jako iż mamy tu sporo teorii, to rozsiądźcie się wygodnie i posłuchajcie o ulubionej rozrywce dwudziestego pierwszego wieku. Zatem lecimy. Assasins Creed. Każdy, kto miał do czynienia z tą serią, pamięta dobrze, że po każdym kluczowym zabójstwie nasz asasyn odbywa krótką rozmowę ze swoją ofiarą. Istotnym elementem tej konwersacji jest fakt, iż bez względu na to, co dzieje się dookoła, świat wydaje się zatrzymywać, dając nam swobodę i czas, by wypytać swój cel i życzyć mu spoczywania w pokoju. Jak to wytłumaczyć, skoro maszyna odkodowująca wspomnienia przytacza tylko wydarzenia, które miały miejsce? Przecież nie ma najmniejszych szans na wywiad, gdy dookoła pełno straży. Musimy tu przypomnieć istnienie efektu krwi, dzięki któremu to Desmond przejął niektóre wspomnienia, które dawały o sobie znać w świecie rzeczywistym. Dlatego też najlepszym wytłumaczeniem wspomnianych już dialogów jest ów efekt, który wszczepia D N A do tego stopnia, że tworzy on projekcję w głowie użytkownika Animusa. Czy zatem te rozmowy nigdy się nie odbyły? Skoro już przy grach Ubisoftu jesteśmy, warto przytoczyć moją ulubioną teorię, którą pozwolę sobie roboczo nazwać Uniwersum Ubisoft. Punktem wyjścia będzie złowroga organizacja Abstergo kryjąca w swych szeregach utajnionych agentów templariuszy. Weźmy zatem ich logo. Charakterystyczny trójkąt nie jest jednak wyłącznie prezentowany w grach z asasynami w tytule. FarCry trzy obfituje całą masą dodatkowych misji, w skład których wchodzi również eksploracja jaskiń. Jeśli zatem udamy się do jednej z nich, natrafimy na teczki ze znajomym symbolem. Wiecie jakim, prawda? Do tego jeśli dane nam było zagrać w Black Flag, to wątek teraźniejszości przemija informacja o wyjeździe jednego z szefów Abstergo do Chicago. Po co? Pewnie zapytacie. Wystarczy zhakować komputer w gabinecie, by dogrzebać się do akt mówiących o C T O S. Niby nic, lecz gdy uświadomimy sobie, że akcja gry Watch Dogs rozgrywa się w Chicago, a miastem steruje oprogramowanie o nazwie C T O S właśnie. Oczywiście zazębień gier jest cała masa i zachęcam do wyszukiwania kolejnych wątków, gdyż, no cóż, to fajna zabawa.
Mass Effect. Kojarzycie tę serię, prawda? Shepard, Archanioł, Wrex i kilka innych charakterystycznych postaci walczących z inwazją żniwiarzy. Takich super dużych robokosmitów niszczących całe cywilizacje, bla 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 bla. W trzeciej części tej kosmicznej trylogii stajemy przed wyborem, który ma raz na zawsze zakończyć sprawę kosmonajeźdźców. Do wyboru mamy zacząć kontrolować żniwiarzy, zniszczyć ich oraz zamienić całą populację w ufoludów. No dobra, ale teraz streszczam i spoileruję, ale gdzie tu cała teoria? Otóż istnieją osoby, które zakładają, jakoby Shepard był pod działaniem pozaziemskich istot już od samego początku historii, a jego indoktrynacja przebiegała stopniowo wraz z biegiem wątku fabularnego. Ciągłe dźwięki w głowie, liczne halucynacje. Jeżeli zatem przyjmujemy, że jego mózg jest we władaniu obcych form życia, to czy teoretycznie dobre, niebieskie zakończenie jest do końca pozytywnym wyborem? Kto wie, czy bohater nie będzie realizował planu kosmitów, korzystając ze swojego statusu legendy. Teorii o grach jest cała masa i można by o nich mówić całymi godzinami bez brania przerwy na oddech. Na koniec sprzedam wam ciekawostkę, o której bardzo mało osób wie. Znacie maskotkę serii Fallout, prawda? Taki blondynek z niepoprawnym uśmieszkiem o nazwie Vallout Boy, który wyciąga przed siebie znak OK. A co jeśli powiem wam, że dawniej funkcjonowała pewna metoda pomiaru zagrożenia wybuchem nuklearnym? Otóż działała ona w taki sposób. Gdy na horyzoncie pojawia się eksplozja nuklearna, wystaw kciuk na pełnej długości ramienia. Jeśli zasłania on całość wybuchu, oznacza to, iż znajdujesz się na bezpiecznej odległości. Jeśli nie, to spieprzaj ile sił w nogach. No dobra, końcówkę dopisałem sam. To by było na tyle. Wielkie dzięki, Fuzjonek, że pozwoliłeś mi poopowiadać troszeczkę o grach, które są mi tak bliskie. Pozdrawiam wszystkich twoich widzów, a korzystając z sekundki na promocję, zapraszam do siebie. Mówił dla was The Dogg Gamer, albo jeżeli wolicie Mateusz.